A naszym gościem jest Andrzej Foder, aktualnie projektant firmy Pawo, który o koszulach wie dosłownie wszystko. Pracowałeś z największymi polskimi firmami odzieżowymi, stworzyłeś linię koszul dla Wólczanki. Chyba podzielisz się z naszymi widzami swoją wiedzą na temat koszul i dress code'u.
Tak, oczywiście. Dzień dobry, witam wszystkich, bardzo mi miło. To wszystko prawda.
<laughs> Chyba nie jest tak łatwo dobrać tę odpowiednią koszulę.
No nie, jednak jest to dosyć trudna rzecz, ponieważ wszystko podlega pod trzy reguły: czas, miejsce, funkcja i oczywiście pod regułę nasze ciało i to, czym dysponujemy. To wszystko musi być zsynchronizowane. Jeżeli te cztery formuły pogodzimy w odpowiedni, optymalny sposób, wtedy jesteśmy zadowoleni z odpowiedniego dobra, z odpowiednio dobranego ubioru.
A jak jest z tą białą koszulą? Bo do końca dziewiętnastego wieku tak naprawdę tylko biała koszula była synonimem elegancji i te wpaski nie do końca przez elity biznesu były akceptowane.
Tak, to jest prawda.
Czy teraz ta biała koszula ma poważniejszy wydźwięk niż te w innych kolorach, bądź w paski, w kratkę?
Biała koszula jest koszulą uniwersalną. Kolor biały jest kolorem luksusowym i tak jak właśnie słusznie powiedziałaś, w dziewiętnastym, w dwudziestym, na początku dwudziestego wieku był to synonim luksusu, ponieważ aby nosić białą koszulę, należało mieć służbę, która te koszule, bo powinno być ich kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt, nosiła do pralni. One musiały być prane, krochmalone, w nienagannym stanie, a na to mogli pozwolić sobie tylko y, najbogatsi, prawda? Burżuła, arystokracja, osoby, które miały odpowiednie środki finansowe. Biała koszula pozostała do dnia dzisiejszego takim y, uniwersalnym kluczem, jeśli chodzi o ubiór. Pasuje na każdą okoliczność i na każdą porę dnia i nocy.
A biała koszula, czym różni się ta przeznaczona na spotkania biznesowe od tej wieczorowej?
Wieczorowa koszula y, też zależy, jakie jest to spotkanie, prawda? Jeżeli to jest spotkanie, jeszcze raz powtarzam, na wysokich rejestrach i na bilecie będzie napisane na przykład informacja black tie, white tie. White tie, czyli już największa gala, jaka jest możliwa, może też być napisane long dress. Panowie wtedy muszą założyć frak, panie długie suknie balowe yy, na wyjście. I wtedy musi być biała koszula synchronizowana razem z białą kamizelką i z białą muchą. Te trzy rzeczy muszą być uszyte z dwóch tkanin bawełnianych o różnej strukturze. Jedna satynowa, druga na przykład tkanina pique. I wtedy mamy ten najwyższy rejestr. Jeżeli mamy napisany black tie, czyli czarny krawat, nosimy smoking. I wtedy będzie to koszula biała z krytą plisą, no z kołnierzem powiedzmy Średnio rozchylonym, jeśli chodzi o formę kołnierza, z mankietami oczywiście na spinki. Mogą być, może to być koszula też zapinana na guziki, ale te guziki powinny być czarne i emaliowane na przykład.
Porozmawiamy o kołnierzykach. Jaki kołnierzyk jest taki najbardziej elegancki?
Kołnierz włoski, cutaway, szeroko rozchylony. To jest kołnierz lubiony przez dyplomatów, przez wyższe sfery, arystokrację. To jest kołnierz, który teraz jest bardzo modny i został zaakceptowany przez polskich mężczyzn, ponieważ no, powiedzmy kilka lat temu było z tym bardzo ciężko. Był źle postrzegany, niezrozumiała była forma dla większości, dla większości naszych panów. To nie jest też wygodny kołnierz, ponieważ on jest typowym kołnierzem pod, pod krawat.
No właśnie, pozwoli nam ten węzeł też krawata ładnie uwypuklić.
Tak, i tu jest też sztuka wiązania węzła, prawda? Ponieważ jest bardzo duża przestrzeń pomiędzy rogami rozchylonymi i należy bardzo dobrze i symetrycznie w miarę ten krawat zawiązać, tak żeby, no i pamiętać też o długości krawata, który powinien być do połowy paska.
Mhm.
Nie może być zdecydowanie krótszy albo za pasek sięgać, bo wtedy no, mamy złe, złe postrzeganie, mamy taką ofermę wtedy z takim za długim krawatem.
A kołnierzyk braci Brooks, czy jest on uznawany za symbol snobizmu czy elegancji?
To znaczy on jest uznawany za szczyt kroju, doskonałego kroju, za szczyt doskonale podkrojonego, podkrojonej stójki. On się bardzo dobrze układa, to jest kołnierz button down zapinany na guziki. On przeważnie jest przeznaczany na weekend. To jest koszula, która jest określana jako koszula doskonała weekendowa.
A do tego kołnierzyka raczej nie zakładamy krawatów?
Możemy założyć krawat, ale trzeba pamiętać, że kołnierz zapinany na guziki, czyli ten button down, nigdy nie ma mankietu zapinanego na spinki, ponieważ z reguły jest to kołnierz um, y, swobodny, bardziej swobodny, o, o formie skażonej guzikami.
Mhm.
W elegancji jest tak, im jest coś bardziej minimalistyczne, tym jest to bardziej eleganckie. I w elegancji zawsze krok do tyłu jest czymś lepszym niż krok do przodu. Im mniej, tym lepiej.
Jeżeli już o mankietach rozmawiamy, to mam też kolejne pytanie związane z tym, czy monogram na mankiecie to jest obciach, czy klasa i elegancja?
Może być obciachem. A jest to też i klasa i elegancja. To też należy rozpatrywać jednostkowo i w jaki sposób jest to podane. Jeżeli jest to nachalny, duży emblemat, to jest to obciach. Jeżeli emblemat jest mały, zunifikowany walorowo z podłożem, czyli z mankietem, nie rzuca się w oczy, powiedzmy, że jest to elegancja. Natomiast wszystko, co jest wulgarne, nachalnie zaprezentowane, to tak jak już to mówiłem, to nie mieści się w takiej klasyce elegancji swobodnej i takiej prawdziwej, bo to jest szpan wtedy.
Jeszcze takie ostatnie pytanie. Koszula kiedyś była uznawana za część bielizny, była częścią bielizny.
Mhm.
Czy właśnie dlatego takim dużym faux pas jest, jeżeli mężczyzna zdejmie marynarkę podczas jakiejś dłużej uroczystości?
Tak, to jest faux pas. To była faktycznie część bielizny, uznawana była za bieliznę męską.
Świat się zmienia, wszyscy się zmieniamy, postrzeganie się zmienia. Oczywiście można zdjąć na jakiejś imprezie takiej koleżeńskiej lub też na jakiejś bardziej swobodnej. Nie ma żadnego tutaj przepisu, żeby absolutnie siedzieć i trzymać ten fason do końca. Natomiast jeżeli już jest to taka impreza bardziej oficjalna, to jest to obciach i to jest niedopuszczalne, żeby zdjąć marynarkę. Trzeba wytrwać. Na spotkaniu biznesowym, jeszcze zależy jakie spotkanie, prawda? Wszystko jest względne. Powinno się wytrwać w tej marynarce do końca. Może nie zapiętej oczywiście, natomiast w marynarce tak.
Borys Szyc przede wszystkim jest bardzo dobrym aktorem, więc potrafi się wcielać w różne postaci, a różne postaci są różnie ubierane. Ja go bardzo lubię za to, jak gra, za to, co robi i uważam, że jest tak brzydki, że aż ładny.